Witajcie kochani! Witam Was w MONO Kitchen w Gdańsku na ulicy Piwnej, gdzie poza dobrą kuchnią przygotowywaną z produktów od lokalnych dostawców spotkacie również dobrą muzykę graną przez absolwentów i studentów Gdańskiej Akademii Muzycznej. Zapraszam do wspólnego gotowania.
Dzień dobry, nazywam się Jakub Lejk, jestem szefem kuchni restauracji MONO Kitchen. Ugotuję dzisiaj dla Państwa boczek z dzika. Dodatkami będą pieczony topinambur, sos z wiśni oraz marynowane rydze. Mam tutaj boczek z dzika. Zamarynujemy go w ten sposób. Użyjemy soli. Mięsko musi marynować się dwadzieścia cztery godziny w chłodni, więc najpierw przygotujemy go marynując. Użyjemy maślanki oraz likieru Goldwasser. Do tego szczypta rozmarynu. Boczek musimy uformować w roladę. Użyjemy do tego sznurka masarskiego. Polecam sznurek bawełniany, ponieważ syntetyczny na pewno nam się spali na patelni. Boczek uformujemy w roladę. Użyjemy do tego sznurku bawełnianego. Musimy ciasno zwinąć mięsko i będziemy formować roladę. Jest to bardzo łatwe. Wystarczy zacząć od dobrej strony. Gdy uformujemy roladę, schowamy ją w zimne miejsce do lodówki na co najmniej dwadzieścia cztery godziny, żeby mięso skruszało i nabrało aromatu. Następnie będziemy konfitować w tłuszczu w temperaturze stu stopni przez cztery godziny, aż będzie mięciutkie. Mięso z dzika nie jest doceniane za bardzo, a jest bardzo dobrym mięsem, jest chude, ma dużo wartości odżywczych. I tak przygotowane mięsko odstawiamy do chłodni bądź do lodówki, aby nam skruszało. Zaproponowałem likier Goldwasser do marynowania mięsa, ponieważ ma bardzo dobry smak, świetnie komponuje się z dziczyzną. Jest to nasz y, gdański produkt regionalny, więc śmiało polecam do marynowania mięs. Nie ma co się bać, to nie musi być zawsze czerwone wino. Mięsko mamy zamarynowane, związane w roladę. Teraz muszę udać się z nim do chłodni, spędzi tam dwadzieścia cztery godziny, po czym zaczniemy je konfitować. Teraz tak, mięsko mamy zamarynowane, więc musimy zająć się przygotowywaniem dodatków. Chowamy deskę czerwoną, która jest do mięsa i użyjemy deski zielonej, która służy do przygotowywania warzyw. Przygotujemy topinambur, upieczemy go w piecu sto osiemdziesiąt stopni, jakieś dziesięć minut i będzie gotowy.
Bardzo proste. Słonecznik bulwiasty nie potrzebuje dużej obróbki. Wystarczy go upiec. Można zrobić z niego również puree, ale do tego dania zaproponowałem topinambur pieczony. Sól morska, gruboziarnista. I to wszystko odstawiamy teraz do pieczenia. Następnym dodatkiem będzie dynia. Dynię musimy obrać ze skóry, wypestkować, pokroić i udusić na masełku. Trzeba się pozbyć gniazd nasiennych, skórki i pokroić w drobną kosteczkę bądź kawałeczki. Mamy troszkę dyni pokrojonej. Do dyni warto dodać zawsze marcheweczki, która wzbogaci smak i nada lepszego koloru dyni. Akurat mam taką dynię, która jest tylko troszkę pomarańczowa. Dynię poddusimy na masełku, a następnie zblendujemy na gładką masę. Pozwoliłem sobie wcześniej przygotować już półprodukt, który będziemy dusić. Dodajemy troszkę masełka. Dodajemy dynię z marchewką. Ta przygotowana dynia będzie doprawiona cukrem oraz solą. Jest to świetny dodatek do dań. Następnie, gdy dynia nam się już przygotuje, wrzucamy do, do blendera. Mam tu akurat pod ręką taki lepszy blender, ale zblendujemy to na gładką masę i nasz dodatek do dania jest już gotowy. Teraz musimy upiec topinambur.
Około dziesięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Następnym krokiem jest przygotowanie sosu wiśniowego. Użyjemy do tego czerwonego wina. Wino musimy doprowadzić do wrzenia. Dodamy do tego trochę cukru. Wiśnie używam mrożone, ponieważ są dostępne przez cały rok i zawsze można je sobie wykorzystać. Odparowuję wino, dodaję do tego wiśnie. Użyłem wytrawnego czerwonego wina. Wszystko musi nam się fajnie zagotować. Troszkę soli na przełamanie smaku. Sosu nie będziemy niczym zaciągać, po prostu zblendujemy i zrobimy go na gładko. Będzie świetnie pasował do dziczyzny marynowanej w wódce Goldwasser. Topinambur już nam się upiekł i możemy wyciągać go z pieca. Dobrze, gdy sos się zagotował, wrzucamy go do blendera i blendujemy na gładką masę. Piękny czerwony kolor. Następnym krokiem będzie przygotowanie naszego boczku. Będziemy go obsmażać, żeby zamknąć soki w środku. Mam tutaj boczek, który marynował się przez dwadzieścia cztery godziny. I teraz usmażymy go na, na patelni. Smażymy na oleju rzepakowym, broń Boże na y, oleju słonecznikowym, który nadaje się do winegretów, a nie do smażenia. Mamy nasz boczek. Musimy go odsączyć trochę. Proponuję na papierowym ręczniku i wrzucamy na olej. Mięso trzeba dobrze przyrumienić z każdej strony, żeby soki zatrzymały się w środku, a nie wypływały podczas konfitowania. Przygotowujemy pojemnik, w którym będziemy konfitować naszą roladę z boczku z dzika. Tak przygotowane mięso zalewamy olejem.
I wrzucamy do pieca na temperaturę stu stopni na pieczenie na cztery godziny. Boczek nam się skonfitował. Mamy gotowe mięsko. Możemy złożyć nasz talerz. Po czterech godzinach mięso jest już mięciutkie, pyszne i możemy wyciągać. Musimy pamiętać, aby usunąć sznurki. Czuję aromat pieczonej dziczyzny, konfitowanej w zasadzie. Tutaj mamy pieczony topinambur, który będzie naszym dodatkiem do dania. I możemy składać danie. Mamy już mus z dyni. Dołożymy troszkę, bo jest bardzo pyszny. Dodajemy topinambur, inaczej zwany słonecznikiem bulwiastym. I kroimy słuszny kawałek naszego boczku z dzika marynowanego w Goldwasserze i maślance. To wszystko rozsmaczymy sosem wiśniowym i udekorujemy kwiatkami, świeżym rozmarynem, którego używaliśmy również do marynowania mięsa, i groszkiem wąsatym. I to jest, proszę Państwa, gotowe danie. Danie, które przygotowałem specjalnie dla Państwa. Zachęcam je do zrobienia własnoręcznie w domu. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Mam nadzieję, że uda Wam się odtworzyć to danie w domu. A do spróbowania tych i innych dań z naszej karty zapraszamy od poniedziałku do niedzieli do MONO Kitchen na Piwnej. Do zobaczenia!